Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania na planszy. Dzisiaj będziemy mówić o grze, która robiła furorę na naszym Facebooku.
Naprawdę? Furorę? Furorę to widziałem, że powycierany Ticket to Ride robił, a nie jakieś takie plexitory.
Nie, no to dużo osób pytało, nie? Bo to jednak, yy, kurczę, no ta gra, no nakręciłeś chyba tam, jak mówiłeś, jakimś tam yy, w swoim...
Kiedyś mówiłem, że to gra, na którą czekam w tym roku.
No i się doczekałeś. I sobie zakupiłeś, yy, ty, czyli i ja, czyli Windziarz.
Doczekałem się. Ciuniek?
Będziemy mówić o, o grze wydawnictwa Bezier Games, które ma zerowe szanse na polską edycję.
A to nie jest tak, że pan Teta Alspach pokłócił się z polskimi wydawnictwami? Czy chodzi ci o to, że to jest za fancy i nietypowa gra?
Za fancy mi się wydaje, nie? Nie, ale to jest, ale spokój, nie, wydaje mi się, że ja, ja kiedyś jak, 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 jak rozmawiałem z nim na, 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 na takiej stopie zawodowej, no to, to, to nie była kwestia pokłócenia, to była kwestia tego, że to strasznie drogie te gry musiały być w Polsce i to ciężko.
Mhm.
Lacerta chyba była ostatnią grą, która, ostatnią wydawnictwem, która robiła te wilkołaki od Bezia, z tego co pamiętam.
Tak.
No ale nie o wilkołakach, tylko o, o metrze będziemy mówić. Gra, gra, którą jak Ciuniek otworzył, to wysyłał nam na, na Facebooku, na Messengerze.
Magnetycznym metrze.
Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie.
Jakie grube kafle!
<laughs> Kurde, i, i, i faktycznie jest taka gra Sunrise City, którą, którą bardzo się kiedyś podniecaliśmy, bardzo lubiliśmy i ona miała horrendarnie grube kafle, a to ma chyba jeszcze grubsze kafle.
Mhm. Ma jeszcze grubsze, ale technologia ich wytworzenia jest bardziej paskudna.
Paskudne?
Tak, bo są, bo w Sunrise City to był jeden taki gruby kafel tektury, a tutaj to są dwa sklejone ze sobą pleckami.
W sumie prawda? A no tak, bo muszą mieć dwie różne, dwa, dwa różne kolory, ale ogólnie faktycznie, słuchajcie, to jest tak. Plansza jest wgłębieniami, te wgłębienia są dosyć, dosyć duże, kafle są seryjne, nie wiem ile one mają, one mają powyżej pięciu milimetrów, nie? One strasznie grube są te kafle.
Są strasznie grube i one wchodzą w te głębienia i jeszcze wychodzą powyżej tego wgłębienia.
Tak. I Ciuniek jeszcze wyjął kupę plastikowych, przezroczystych, plexiglasowych rzeczy wyciętych w kształcie heksów z namalowanymi tam liniami. Wyjął jeszcze z tego, jak, jak podczas tego unboxingu, który mieliśmy na Messengerze, to jeszcze były te miple w kolorze,
Złotym, srebrnym i brązowym, z czego brązowy i złoty są nieodróżnialne.
ja bym powiedział, że to jest miedziany, a <laughs> drugi jest ciężko stwierdzić jaki. Tak, y, y, bardzo specyficzna kolorystyka, bo tam też, tam też są wszystkie pastelowe kolory. Czyli jest tam taki czerwony, lila róż.
Bo jest, są dwa, czer- dwa czerwone i dwa fioletowe jeszcze są kolory. <laughs>
<laughs> No właśnie, to jest taka gra zupełnie nie sprzyja, bo te miple są takiego samego kształtu, więc to nie jest, nie, nie ma tam żadnego, żadnej różnicy, więc jest od razu taki, yy, taka dla Was uwaga, jeżeli macie problem z rozróżnianiem kolorów, niestety yy, ta gra nie pomaga. I nawet w tych kaflach nie pomaga.
Nie, no nie, chociaż tam są nazwy. No dobra.
Ale nadal nie pomaga.
No dobra, i co? No i mamy dwustronną planszę, i mamy pleksę, i Ciuniek y, powiedział, że to jest super. Faktycznie jak przyniosłeś to do, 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 do te... A, są metalowe te pociągi metra.
Yy, pociągi. Bo magnetyczne.
No. I naprawdę, wykonanie tej gry jest zaskakująco...
Satysfakcjonujące w odbiorze.
Ale ja bym nie powiedział sobie nawet, ono jest zaskakujące, ono jest tak dziwne, ono tak zaskakuje, jest trochę niespójne ze sobą, bo z jednej strony masz metalowe elementy, z drugiej strony masz drewniane elementy, z trzeciej strony masz plastikowe elementy, ale jest to pod, jestem pod wrażeniem tego czegoś. To ciężko, na, dawno nie widziałem takiej gry,
Mhm.
która samymi elementami mówiła ci, coś tu się dziwnego wydarzyło.
No, w grach planszowych ważny jest efekt wow. Na zasadzie patrzysz, grę kupujesz oczami, patrzysz, że jest coś...
Ale pudełko nie jest jakieś wybitne.
No pudełko nie jest, ale jak patrzysz na planszę, na której masz nachodzące na siebie tory różnokolorowych linii metra, to myślisz sobie, nie widziałem tego.
Nie, to jest clever. To jest clever. I to jest clever, takie, bym powiedział tak, może nie clever, co smart design na zasadzie takiej, że faktycznie e, ja sobie wyobrażam to, jak byłoby S N i ludzie podchodzili i patrzyli, jak to kozacko wygląda, bo to wygląda kozacko.
Mhm.
I tematyka też jest kozacka, no bo nie oszukujmy się. E,
No wożenie ludzi pociągami jest fajne i do tej pory woziliśmy bezimienne kostki pociągami, zazwyczaj Steam, Age of Steam i tak dalej.
I to nie, i to nie jest gra kolejowa, to też jest ważne, taka stricte kolejowa, tak?
Mhm.
Tak, no tak, a tu są imienne, znaczy inaczej. Tu są ludziki, które chcą do konkretnych stacji się dostać.
I te ludziki mieszczą się do tego pociągu, którym poruszamy się po planszy.
Znaczy gorzej jak do niego wpadną, bo trzeba <laughs> niego było... Znaczy idealnie jak masz idealnie czterech zapełnione w stu procentach pojemność swojego wagonika.
Czterech.
Tematyka bardzo spoko. Wykonanie over, over the mountain, tak się mówi, czy tam jak to się mówi?
Powiem tak, wykonanie jest super, ale się przyczepię do paru rzeczy.
No to podczas uwag.
Nie, już, już, to jest już uwaga, bo to jest gra, która...
Już.
Jest bardzo fajnie, że te kafle są takie grube i jest bardzo fajnie, że są wcięcia w planszy, żeby to się nie przesuwało. Ale jeśli kafel, który mam włożyć we wcięcie w planszy, jest dokładnie takiego wymiaru, jak jest to wcięcie, to on tak wchodzi trochę na wcisk i jak go później będę wyjmował, to jest szansa, że coś tam się nadszarpnie. I jak powtórzysz tę akcję pięćdziesiąt razy, to na pewno to... Na, pe- na pewno.
To ja, ja bym chyba powiedział, że
Brakuje mi, brakuje mi luzu po prostu.
ja bym, <laughs> ja bym powiedział, że to chyba jest inny problem, bo o ile te kafle to jeszcze pal licho, tylko faktycznie była taka sytuacja, mieliśmy ze trzy razy taką sytuację, że e, jak się buduje połączenia między tymi kaflami, tymi plexi-, plexiglasowymi heksami, to faktycznie było tak, że albo na siłę to wciskałeś, a myśmy się bali, że uszkodzimy tekturę, więc po prostu tego nie robiliśmy, no bo jednak zwyciężała u nas chęć posiadania gry w idealnym stanie, a nie tylko w bardzo dobrym lub dobrym stanie.
<laughs> Mhm. Mhm.
To tutaj się z tobą zgodzę.
Też nie jestem fanem tego, że cała plansza jest z dwuwarstwowej tektury, przez co nie może być składana, przez co jest puzzlowa i znowu te łączenia są, są takie, że się będą szarpać.
Nie są idealne. Tak. No ja, jeżeli chodzi o wykonanie, to oczywiście to, co już powiedziałem, no jestem załamany doborem kolorów. Wydaje mi się, że jestem, jestem prawie przekonany, że mm, zawiniło tutaj sample versus <laughs> finalna wersja, bo wydaje mi się, że to w założeniach miało się bardziej różnić. Natomiast
Znaczy, tutaj trzeba rozbić, bo mamy te złote, srebrne, brązowe, których to, że ich, nierozróż- ich nierozróżna- nierozróżnialność jest problemem technicznym, a jeśli masz te y, dwa rodzaje czerwonego i dwa rodzaje fioletowego, to to nie jest problemem, że ja te, tych kolorów nie rozróżniam, tylko ja nie potrafię ich nazwać, więc zazwyczaj mówię tego w tym kolorze.
miedziane, mówię ci. Łososiowe.
Bo to, że to są dwa odcienie tego samego koloru, to ma sens, bo one są te- technologicznie związane ze sobą, że żeby odblokować tego ciemniejszego, trzeba przynajmniej raz przewieźć jaśniejszego, ale do tego też dojdziemy później.
No dobrze, ale, ale tak jak powiedziałem, no tak, ale, ale ten problem z kolorystyką, bo też najpierw graliśmy u mnie, ja mam bardzo mocne światło nad, yy, nad stołem i czasami ono przeszkadza. W niektóre gry ma przeszkadza, to przeszkadza o, o to, bo ta pleksa odbija to światło, więc to nie jest najlepsze.
Mhm. Mhm. Gra, której nie da się zrobić zdjęcia.
Nie da się zrobić zdjęcia. Natomiast, natomiast ja się bałem, że to jest moje światło, że to jest kwestia, nie wiem, kąt patrzenia, jakieś cienie i tak dalej. Ale graliśmy drugą partię u Ciuńka w, w świetle dziennym. Przy dobrym oświetleniu przecież graliśmy to.
Tak.
I też był ten problem. I w związku z tym była taka sytuacja, że kurczę, myśleliśmy sobie, że najpierw myśleliśmy, zwalaliśmy to na, na, na kark tego, że ja mam ciemny stół, mocne światło, te cienie mogą tam jakoś sobie tak latać nie, nie, niekoniecznie dobrze, a potem się okazało, że po prostu jest to kwestia e, tych kolorów. I to są takie dwa mankamenty, które e, tak, taka, taka łyżka dziegciu w tej, w tej, w tej beczce miodu, bo miód jest super, ale kurczę, ostrożnie z tą grą trzeba mocno ostrożnie podchodzić. No ale mechanicznie to jest całkiem cwane.
Mechanicznie to jest całkiem cwany pomysł na to, że możemy sobie budować linię metra w Nowym Jorku albo w Berlinie i tam trochę zasady na tych dwóch planszach dostępnych w pudełku będą się różnić, ale za- załóżmy, że robimy, budujemy w Berlinie, bo w Berlin jest ciekawszy i nie wprowadza wyjątków od zasad.
Budujemy sobie naszą linię metra, a robimy to w taki sposób, że każdy z graczy ma przed sobą panel z dostępnymi akcjami i w lewym górnym rogu tego panelu jest zaznaczone, że w swojej turze możesz wykonać dwie akcje, a na środku panelu jest zaznaczone, jakie akcje możesz wykonać i z jaką siłą. I początkowo każda akcja możemy ją wykonać z siłą jeden. Na zasadzie, jeśli buduję tory, to buduję jeden fragment toru. Jeżeli chcę jechać, to poruszam się od jednej stacji do drugiej stacji. Jeśli chcę zabierać pasażerów, to zabieram tylko jednego. Jeśli chcę rozładowywać pasażerów, to też rozładowuję tylko jednego. I teraz myk polega na tym, że chcemy budować tory i jeździć między stacjami w taki sposób, żeby zabierać z nich pasażerów w jakichś kolorach i dowozić ich na stację w kolorach tego pasażera. I w momencie, jak wyładuję pasażera na stację w odpowiednim kolorze, to go sobie punktuję. Zgarniam go z planszy i wpinam gdzieś na swój panel przed sobą. I na przykład tych złotych, srebrnych, brązowych możemy wpinać w panel akcji na środku, sprawiając, że o, no to wpinam tu teraz ludzika i od tej pory jedną akcją budowy torów buduję dwa tory, albo na przykład jeden fragment przez rzekę, bo to jest drożej. Albo jeżdżę szybciej, e, albo jeżdżę szybciej, albo załadowuję szybciej, albo wyładowuję szybciej, albo losuję nowych wie, e, więcej.
Trudniej. Nie, może nie szybciej, co więcej. Mhm.
Albo losuję więcej pionków z woreczka, kiedy wykonuję akcję uzupełniania stacji o nowych pasażerów. I to sprawia, że z jednej strony wożę sobie ludzików po to, żeby ich wozić i mieć z tego punkty, o tym za moment, bo y, troszeczkę nie po kolei, a z drugiej strony wożę ich po to, żeby rozwijać swoje akcje i rozwijać swój silniczek, bo mogę na przykład e, zbierając odpowiedni komplet ludzików, mogę sobie odblokować trzecią, czwartą, piątą akcję e, w rundzie. I teraz czy fajnie jest robić dwie akcje, które są mocniejsze, czy robić cztery akcje, które są słabsze i mieć taką różnorodność. I jedną z akcji, które mogę zrobić, to budowanie nowej stacji na jednym z dostępnych na planszy pól. Ale żeby budować nową stację, muszę mieć odblokowaną technologię budowania tej stacji. I to też jest fajne, że na początku wożę po to, żeby sobie odblokować na przykład tych różowych ludków do wożenia i w momencie, kiedy odblokowuję tę stację, tylko ja mogę wozić różowych, dopóki inni gracze też sobie nie odblokują tej technologii. A jeśli dowiozę różowego, to mogę odblokować lepiej punktowanego czerwonego pasażera i znowu, jeśli wyprzedzę w technologii innych graczy, jeśli wyprzedzę w, w rozwoju technologicznym innych graczy, to będę w stanie wozić tych ludków wcześniej niż oni.
Takiego bardziej opalonego.
A ludkowie nie będący, a ludkowie czerwoni i fioletowi są warci punkty. I znowu mają jeszcze własne miejsca do wpinania ich na planszy. Możemy ich na przykład wpinać do takiej tabelki, która wpływa albo powiększa punktację przewiezionych pasażerów, albo punktację wybudowane, za wybudowane odcinki torów. Możemy ich wpinać też do, e, możemy ich też wpinać do takiego panelu, który sprawia, że możemy Punktować więcej kart celów, ponieważ każdą grę gramy z czterema kartami celów, które sobie na początku wybraliśmy i normalnie możemy zapunktować tylko jeden, ale dowożąc odpowiedni zestaw pasażerów możemy zapunktować dwie, trzy lub cztery. I to wszystko spina się w taką fajną, zazębiającą się całość.
Tak, no to mechanicznie to opowiedziałeś, tak naprawdę yy, dla mnie to są dwie gry. Pierwsza gra to jest ta twoja planszetka, to jest bardzo duża yy, zabawa i gra, a druga to jest to, co się dzieje na planszy, czyli ta przestrzenna łamigłówka, która tam się yy, znajduje.
Mhm.
Yy, I to są takie dwa główne elementy. I teraz tak, yy, najpierw może opowiem naszą historię, bo wszystkie, wszystkie yy, zagraliśmy we wszystkich możliwych składach.
trzy, cztery, dwa.
Zaczęliśmy, zaczęliśmy od czterech. cztery, trzy, dwa było taka, taka była gradacja. Czyli najpierw zaczęliśmy w czterech, potem zagraliśmy w trzech, a potem nam się na końcu zagraliśmy jeszcze w dwie osoby. I, i bardzo dobrze to zrobiliśmy. To jest bardzo dobrze, że to zrobiliśmy, że zagraliśmy we wszystkich możliwych składach i super w ogóle, że nam się udało zagrać w czwórkę. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że opowiadając o tej grze będziemy opowiadać o trzech, mi się wydaje, może nie, o dwóch różnych grach na pewno będziemy.
Na pewno o dwóch różnych.
Na pewno będziemy rozmawiać o dwóch różnych grach i o, o dwóch różnych zestawach odczuć, które nam towarzyszyły podczas tej rozgrywki. Zaczniemy od tego, ja zacznę od tego, że dla mnie niezwykle fajne jest ten element budowy i decydowania, co ja w danej grze, turze, rundzie będę robił. Jakie akcje będę odblokował, jaką mocą będę je wykonywał, w którym kierunku będę, będę szedł, czy w, punktu, w, w kierunku szybkiego punktowania, czy w, w kierunku szybkiego odblokowywania czegoś, czy nie wiem, co tam, robienie kolejnych akcji, które jest bardzo kuszące.
Albo magiczna zdolność odwrócenia pociągu na torach, ponieważ okazuje się, że w metrze zawrócić pociągiem można tylko na końcu linii.
Albo <laughs>
I to, i to jest, ej, i to jest fajne, bo fajnie, chcesz mieć jak najwięcej stacji połączonych ze sobą.
no tak, bo wtedy, wtedy wysiada po prostu maszynista, idzie na drugi, <laughs> na drugi koniec i siada na drugi, nie?
Bo właśnie, bo jest jeszcze taka śmieszna zasada, że nie wolno swojej linii rozgałęziać, bo to linia, a nie drzewko metra. I twój pociąg jeździ po jednej linii. I jeśli podepniesz do tej linii dziesięć stacji, to tę pierwszą odwiedzisz dopiero jak przejedziesz przez te wszystkie dziesięć w obie strony.
Tak, a maksymalnie możesz przejechać cztery.
Cztery.
I to się nagle okazuje, że dwie i pół rundy będziesz musiał poświęcić, znaczy inaczej, dwie i pół akcji przy maksymalnym rozwinięciu będziesz musiał poświęcić na to, żeby to odwiedzić. No to ma to sens, bo to jest tak, jakbyśmy robili, nie wiem, linię w, w Londynie, jakąś tam Piccadilly, gdzie po prostu robisz długą linię okrągłą, jeździsz na okrągło, albo tak jak mówisz właśnie, rozwijasz sobie zdolność, że w, w trakcie mówisz, nie, nie, jedziemy do końca, tutaj zawracamy i jedziemy w drugą stronę. Są też takowe linie w dużych aglomeracjach. Ja mówię, no, no mnie się chyba y, najbardziej podobało to, i ta pierwsza partia nam to bardzo fajnie pokazała, jak y, ważna jest ta E, dostosowanie się do sytuacji, która jest bieżą- na bieżąco. Bo co z tego, że na przykład bierzesz dużo gości, jak możesz wysadzać jednego?
Mm.
No bez sensu.
Ale z drugiej strony, jak ich weźmiesz, to inni ci ich nie podbiorą.
To nikt ich nie weźmie, a tylko jak jeżdżą jak barany z tobą <laughs> w tej nazad. Z drugiej strony yy, budowanie torów. No chcesz budować tory, bo na przykład masz cel, że masz coś tam połączyć, ale w pewnym momencie nie chcesz budować torów, bo już jesteś content tym, co, yy, co masz. Albo na przykład na, pod koniec szukasz punktów i myślisz sobie, kurde, chcę teraz przebudować tory, bo coś tam. Więc yy, tak naprawdę najfajniejszym chyba elementem jest to, że widzisz ogromne połączenie między tym, co kolorem tych mipli, które zbierasz, akcjami, które możesz sobie odblokować, siłą tych akcji, które sobie odblokowujesz. No, mnie ta zabawa strasznie rajcowała. Mimo że tam nie szło mi najlepiej, ale rajcowało mi strasznie myślenie o tym, co ja mam tam zrobić, nie?
Mhm.
I, i też było takie, ty tam coś zrobiłeś i mówię, kurde, ale to jest mocne. A potem patrzę, Michel zrobił coś innego i myślę sobie, o, on robi całkowicie coś innego, a to też jest mocne. I no wszystko jest kwestią tam pewnego e, balansu. E, to po pierwsze. Druga rzecz, no budowanie jest fajne, no nie oszukujmy się. Szukanie tych zależności jest spoko.
Łączenie pól na planszy <laughs> daje jakąś taką dziwną, nieokreśloną satysfakcję.
Tak, szczególnie jak połączysz coś, do czego nikt nie ma, nie ma tego otwarcia i ty tylko zgarniasz i jeździsz w te, w tej nazad.
Mhm.
E, także powiem też tak, że po pierwszej partii byłem hura optymistyczny. Miałeś podobnie.
Tak jest.
Zresztą wygrałeś, śmieszne wyniki były, było sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści, sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści cztery.
Mhm.
Wszyscy mieliśmy, nie było innego wyniku. Były dwie czterdziestki czwórki, jedna pięćdziesiąt piątka, jedna sześćdziesiąt szóstka.
Bardzo dobry wynik.
<laughs> Bardzo dobry wynik. No dobra, no i, no i po tej pierwszej partii zagraliśmy w trójkę. Na drugiej planszy.
Zagraliśmy w trójkę na drugiej planszy i teraz druga plansza, czyli Nowy Jork, działa troszeczkę inaczej, to znaczy w Nowym Jorku jest Central Park, w który, który trzeba objeżdżać, bo nie można pod nim kopać dołów.
No jest.
I druga rzecz jest taka, że, że Nowy Jork ma stację centralną, z której można rozgałęziać swoją linię i na której dowolnie można kręcić swoim... Można tam jeździć po pętli swoim wagonikiem i wyjechać dowolnym wyjazdem z tej stacji.
Czyli jest trochę luźniej, trochę łatwiej.
Jest, jest zdecydowanie luźniej.
Mhm.
No i w Berlinie przez to, że takiej stacji centralnej nie ma, to tam od razu możemy zacząć wozić ludzi, a w tym hubie w Nowym Jorku pasażerów nie ma, ale można do nich dowozić wszystkich, więc to po prostu jest...
Wolna Amerykanka.
Rozrasta się taka, rozrasta się taka pajęczyna, że budujemy trochę torów i wszystkich zwozimy do środka. I znowu wszystkich zwozimy do środka.
I to troszeczkę zabija jedną mechanikę, tą mechanikę zawracania pociągu, ewentualnie poruszania się pociągiem od stacji początkowej do stacji końcowej.
Tak. Mhm. I na trzy osoby Czuliśmy wyraźny brak czwartego gracza, bo tak jakoś było luźniej do tej pory, niż do tej pory.
Tak, po, po pierwsze było luźniej, po drugie yy, na czterech graczy miałem wrażenie, że mogłeś przegapić pewien moment. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi, że mogłeś czegoś nie zobaczyć.
Mhm.
Chodzi mi głównie o odblokowanie pewnych kolorów. Na przykład fajnie było to, że Michel sobie poszedł od razu w odblokowanie kolorów, nie?
Mhm.
Nie robił w pewnym momencie nic, ale, ale mógł wozić ludzi, których my nie mogliśmy wozić. Ja za to, że tam rozhulałem, zbudowałem piękną, długą trasę i co z tego, że miałem piękną, długą trasę, jak nikt tego nie mogłem wozić, tak?
Mhm.
Bo miałem na przykład pojemność pociągu dwa, to jak w ogóle jak, jak baran to robiłem. Natomiast połowa pociągu się marnowała, yy, znaczy to bardzo covidowo, <laughs> to spoko, ale, ale tak, ale połowa pociągu się marnowała.
Połowa pociągu się marnuje.
I na trzy osoby mieliśmy taką sytuację i tutaj yy, pozdrawiamy Mateja, który, yy, której nie spodziewałem się, bo Mateo zrobił, może nie zrobił, nie zrobił, nie zrobił jednej rzeczy, yy, o której w sumie nie mógł wiedzieć, że, ma, że musi ją zrobić i nie był w stanie wyciągnąć.
Trafił mu się błąd na początku. Mhm.
Co nas zaszokowało, bo gra nie wybaczyła pierwszego ruchu. Mateja nie wybaczyła. Dobrze mówię, nie? To był pierwszy ruch.
Mhm, tak.
Nie wybaczyła pierwszego ruchu, który, który Mateo zrobił i niestety e, dawno nie miałem takiego... Znaczy myśmy się z Ciunkiem bili o zwycięstwo, Ciuniek e, finalnie wygrał, e, ale Mateo drastycznie przegrał i to nie była porażka, to była ogromna przegrana i myślę, że mam zerową satysfakcję z grania w pewnym momencie, bo...
No przecież grał z nami.
A, okej. <laughs> Okay. Przepraszam. Więc miałem ogromną satysfakcję z grania, <laughs> natomiast nie z gry. E, nie, ale miał, miałem takie poczucie, ojejku, dawno nie czułem się tak... E, znaczy, wiedziałem, jak nie ma szans, jak dużo musiał odrobić i nie był w stanie odrobić tego.
Mhm.
I e, zabolało nas to i ta, Ameryka, i ta amerykańska strona mi się mniej podobała.
Tak. No bo wycinała najciekawszą, najbardziej ograniczającą mechanikę.
Ta, która powodowała na przykład, że masz na, na, na planszy swojej y, odwracanie pociągu, a nie, nie, nie musisz tego robić, tak?
Mhm.
<laughs> To tak jak, przepraszam, że do tego nawiążę, gramy tutaj partię czteroosobową, wszystkie stacje pobudowane są, no i, i ja jako pierwszy zacząłem robić taką akcję, że sobie y, grałem akcję zamiany ludzików na swojej planszy. No i tam sobie zamieniam, oni się na mnie patrzą, grałem sobie dalej, nie wiem, trzy ruchy do końca. Ja mówię, bardzo mi się podoba to, że każdy z was ma ludzika na budowaniu stacji i nie można wybudować żadnej stacji. I wtedy wszyscy spojrzeli na swoje plansze i powiedzieli, no tak, <laughs> stoi w gotowości koleś stał, który nie mógł jeszcze zrobić ani jednej rzeczy. No, nie wygrałem niestety, ale, ale strasznie mnie to rozbawiło. No i dobra, no i po tej trzeciej, po tej partii na trzy osoby mieliśmy takie mm, mm, dziwne, dziwnie i zagraliśmy partię na dwie osoby. I to była y, bardzo specyficzna partia. Nie dość, że była szybka,
To była partia, która była szybka i to była partia, w której wydarzyła się śmieszna rzecz, a mianowicie znaleźliśmy sobie sposób na granie, na który nie znaleźliśmy kontry.
takie kuriozum.
To znaczy znaleź... robiliśmy rzecz taką, że jeden z graczy odblokowywał jakiś kolor i od razu starał się wyciągnąć wszystkie, wszystkie pionki tego koloru na planszę, bo ich liczba jest ograniczona.
Max.
W, taki, w takim miejscu na planszy, żeby przeciwnik nie zdążył do nich dojechać.
Albo nie zbudował jeszcze tam swojej linii. Tak. Mhm.
I zauważyliśmy, że opłaca się tak grać i nie wpadliśmy na sposób, co można z tym zrobić, ale niestety my myślimy gamersko, więc po prostu robiliśmy to i to nie było fajne granie.
Na kontry. I to był dziki wyścig. To był dziki wyścig. Poza tym zagraliśmy, bo to też pierwsza ważna rzecz, w tym, w takim początkowych grach preferowane jest to, żebyśmy cele dostawali w sposób losowy. Tam są cele związane z budową metra, z połączeniem stacji, z ludzikami, które, których mamy lub nie mamy mieć na swojej planszetce.
I z układaniem, znaczy z ludzi, ze zbieraniem zestawów ludzików i z układaniem wzorów na planszy.
Dokładnie. A potem zagraliśmy sobie z draftem, czyli wydraftowaliśmy sobie z Ciunkiem, co mamy zrobić.
A draft jest śmieszny, bo draft wygląda tak, że po prostu dostajesz wszystkie karty danego typu punktacji i wybierasz sobie z nich jaką chcesz.
Tak, czyli Ciuniek, Ciuniek dostał dwie z czterech talii, ja dostałem dwie z czterech talii.
Więc mamy dużą kontrolę nad tym, co robimy.
No i się okazało tak, że Ciuniek sobie wybrał ludzików, których mu podebrałem chyba wszystkich.
Mhm.
Znaczy wiem, że jedna punktacja u ciebie w ogóle nie działała, bo, bo, ale to też.
Tak. Bo nie miałem ludzików.
<laughs> I nagle jest takie poczucie, kurde, coś tu się dziwnego stało. I powiem wam tak, zagraliśmy tą partię dwuosobową, ona była, mówię, ultra szybka, trwała poniżej czterdziestu minut. Był to wyścig, to był wyścig, naprawdę. To, poza tym graliśmy bardzo mechanicznie, nie wiem, czy miałeś takie poczucie.
No tak, bo nie robiliśmy fajnego rozwoju i fajnego rozkminiania, tylko po prostu to była taka, to była taka surowa, mechaniczna efektywność Johna Wicka.
Szliśmy jak cepy. No, ja bym to, ja bym, ja bym to powiedział, że to były takie szachy błyskawiczne. Jak się ogląda w telewizji, jak gości robią tuf, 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 tuf.
Mhm.
I tam widzisz, że tam pomyślunku jest mało, tylko są po prostu jakieś stałe odtwarzanie jakichś układów.
Odtwarzanie układów.
To nie jest tak, jak tam oglądasz sobie Gambit Królowej i tam myślą nad tymi ruchami i finezyjnie chcą załatwić przeciwnika. I powiem wam, że była to strasznie rozczarowująca partia. Strasznie rozczarowująca partia e, dla mnie, bo wydaje mi się, że z przykrością muszę stwierdzić, że nie wyobrażam sobie innego grania.
Mhm.
Znaczy inaczej. Yy,
No to jest to, co powiedziałem, że znaleźliśmy sposób, na który nie znaleźliśmy kontry. Być może on tam jest, ale ja nie mam ochoty szukać już, grając na dwie osoby.
tak. I teraz yy, ocena tej gry będzie bardzo podobnie do tego, bo tak. Jeżeli chodzi o regrywalność, regrywalność tutaj stanowią przede wszystkim cele.
Tak, bo yy, właśnie celów mamy cztery rodzaje i teraz yy, a właśnie tu jeszcze wtrącę szybko. Cele ogólnie są spoko i tam jakoś nie przeszkadzają sobie nawzajem i każdy sobie robi takie cele jak chce, ale jest śmieszna rzecz, jest ten cel, który daje ci punkty za Tory, twoje tory, na których nikt nie zbudował i za twoje tory, które zbudowałeś na e, torach innych graczy. I to są cele, które stoją w kontrze. To znaczy, jeśli gramy na dwie osoby i ja wziąłem jeden, a ty wziąłeś drugi, to no, kłóci, kłócimy się ze sobą.
Ten jeden, tak. Mhm. No jest źle.
I to jest, to jest tylko taki przykład spostrzeżenia.
Mhm.
Ale największą różnicę robią te cele, którą, które każą ci układać w odpowiedni sposób ludków na swojej planszy. Czyli na przykład możesz dobrać cel, który powie, dostaniesz premię za to, że nie będziesz układał ludzików na tym polu, które zwiększa punktację za połączenia albo za ludzików. I to tak naprawdę na to nie należy patrzeć jako na cel, że ej, robię to, żeby dostać za to punkty, tylko jeśli zrezygnujesz z tej punktacji, która jest na planszy i spróbujesz układać ich w inny sposób i robić coś innego, to hej, ta karta będzie dla ciebie rekompensatą. I to akurat jest fajne, bo gdybym nie miał takiej karty, to też obawiam się, że mógłbym próbować za każdym razem układać na swojej planszy ludków w ten sam sposób, żeby robić dużo krótkich połączeń, zebrać czte- komplet czterech różnych kolorów i pyk, punktować za duże, za połączenia.
Za, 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 mhm. No tak, masz rację. Ja to powiem tak, że na cztery osoby mi się ta gra podobała. Mi się, mi, chyba najfajniejszą częścią tej gry, ja to lubię, ja lubię to, e, e, lubię takie gry, w których e, to, to w jaki sposób sobie tworzymy tę tę tą pulę akcji. To mi się bardzo podoba. To jest świetna, świetna rzecz.
Mhm, tak.
E, niezwykle satysfakcjonująca, niezwykle
Pula pasażerów do przewiezienia na czterech graczy jest większa.
jest większa.
Nie kończą się tak szybko.
Dokładnie. I mam wrażenie, że ta partia na czterech graczy po tej partii, gdyby ktoś się spytał, czy kupować tę grę, bym powiedział a, natychmiast tak. To jest dobra gra z bardzo ładnym wykonaniem, z ciekawymi mechanizmami, satysfakcjonująca, ze sporą regrywalnością.
Mhm.
Na kilka partii na pewno, na pewno będzie, będzie działała i ona zadowoli geeków. Zadowoli geeków. Natomiast, natomiast po pierwsze, druga strona planszy, wielkie rozczarowanie. Na trzy osoby mi się wydaje, że gdyby Mateo nie, nie zrobił tego błędu, aczkolwiek mnie to wkurzyło, że po takim błędzie nie był w stanie od, od, odrzucić tego.
Jak w grze Szplotera.
I znowu takie, tak, i znowu takie poczucie, dobra, na trzy osoby, okej, nie jest to tak dobra ocena jak na cztery osoby, natomiast na dwie osoby, no tragiczna ta gra była dla mnie. I, po, i gdybyśmy zagrali pierwszą partię na dwie osoby, prawdopodobnie zasugerowałbym, zasugerowałbym ci sprzedaj tę grę.
Mm. To by była ostatnia partia.
I to jest, i to jest właśnie, no to jest dobrze, że, że my gramy więcej razy niż tylko raz i staramy się spróbować tych, tych gier w różnych y, układach. Więc y, moja ocena będzie zero, niestety, y, dlatego że y, no, jeżeli gra chodzi super na cztery osoby i tak sobie na trzy i bardzo słabo na dwie, no to dla mnie to jest niestety zero.
<laughs> mm.
W związku z tym, że
Bo na cztery osoby zagram lepiej, w... wolałbym zagrać w Eclipse'a.
Ale, ale to...
Znaczy, to jest bardzo dobra gra. Yy, mechanicznie tam są fajne rozwiązania i tak dalej. To się, ciężko mi się do czegoś przyczepić. Ale to jest pytanie, czy ja chcę mieć na, na półce.
Hmm.
No nie, bo to mus, bo musiałbym grać w cztery osoby i to jeszcze tak, żeby te cztery osoby w sumie yy, były na tym samym poziomie.
Ogarniały.
Na tym samym poziomie.
Tak.
Albo wszyscy jesteśmy tępi jak tabaka w roku i po prostu yy, tak jak graliśmy pierwszą partię. No ty znałeś instrukcję, miałeś tą przewagę, że, że przeczytałeś instrukcję, ale to nie jest przewaga yy, ogromna. Wszyscy graliśmy to samo, pierwszy raz. I każdy musiał sobie wyobrazić, jak będzie to, to działało.
Mhm.
Yy, w sytuacji, kiedy mi się wydaje, że teraz byśmy zagrali z dwoma nowymi graczami, oni by mieli dramat.
Mhm.
Oni mieliby dramat, nie, nie widzieliby pewnych, pewnych rzeczy, które tam się wydarzają. Więc bardzo ciekawa pozycja, bardzo sympatycznie to wyglądająca na cztery osoby, ale z mojej perspektywy to jest zero. Te wszystkie plusy nie, nie przyciemniają mi tych minusów. No.
Z bólem serca stwierdzam, że jeśli w grze podoba mi się jedna z dwóch dostępnych plansz i jeden z kilku dostępnych układów yy, składu yy, graczy, no to też to będzie zero. I ja zapłaciłem za tę grę własne pieniądze i mam nadzieję, że trochę odzyskam.
Polecamy zakupić. Ciuniek ma, jak macie grać na cztery osoby, na kilka partii na pewno wam wystarczy. Dobra, to tyle od nas. Mówił dla was i Windziarz.
<laughs> Ciuniek?
Dziękujemy i do usłyszenia w kolejnym odcinku.